Polska energetyka w roku dwa tysiące trzydziestym i pięćdziesiątym będzie, prze-, będzie miejscem wielu zmian. One mają jakby powody różne. Z jednej strony po prostu kończą się niektóre surowce. W roku trzydziestym, trzydziestym którymś węgiel brunatny w dwóch trzecich zostanie wyczerpany i elektroenergetyka i, i elektrociepłownictwo, które było oparte o węgiel brunatny, będzie po prostu wygaszane ze względu na brak surowca. Do tego mamy kopalnie węgla, które cały czas za, za, dostarczają surowiec do naszej, do naszych elektrowni i elektrociepłowni. Natomiast ten proces tutaj też jest dosyć ciekawy, bo stopniowo rośnie import węgla energetycznego, a spada nasza produkcja, czyli tego naszego surowca jest coraz mniej. Więc mamy taką, że tak powiem, fizyczną zależność. Do tego o kilka punktów procentowych wzrośnie prawdopodobnie zapotrzebowanie na energię elektryczną, co spowoduje, że będzie dosyć duży impuls na budowę nowych mocy. Po pierwsze odświeżanie tych węglowych, dostosowywanie ich do dyrektyw batowskich, ale także budowę nowych mocy opartych o rozproszone źródła, na przykład O Z E, czy to będzie na przykład morska elektry-, elektrowni-, energetyka wiatrowa, czy będą to morze gazowe, gazowe instalacje. Dlatego, że oprócz elektroenergetyki dużym, duży impuls inwestycyjny będzie w ciepłownictwie. Dlaczego? Dlatego, że większość naszego ciepłownictwa jest oparta na węglu i te instalacje przez regulacje unijne będą po prostu zamykane.